Utrata najważniejszego źródła dochodu, opuszczanie kraju przez setki tysięcy największych talentów, historyczne dno krajowej waluty. Rosja niszczy podwaliny swojego państwa, by dobić ofiarę, którą napadła. Problem polega na tym, że jest w tym akcie zdeterminowana. Przyjrzyjmy się stanowi rosyjskiego państwa w kontekście imperialistycznej wojny, którą prowadzi. Dlaczego rosyjska gospodarka jest w stanie swobodnego spadku i dlaczego to za mało, by szybko wypchnąć siły Kremla z Ukrainy? Bez pieniędzy nie możesz prowadzić wojny. To oczywista oczywistość. Dlatego w momencie, gdy pierwsze rosyjskie czołgi wjeżdżały na ukraińską ziemię, w zachodnich gabinetach naturalną odpowiedzią na zbrodniczą inwazję było ucięcie źródła dla jej finansowania. Innymi słowy, zaczęło się projektowanie kształtu sankcji, które miały uczynić silnik rosyjskiej gospodarki na tyle niewydolnym, by szybko zatarł się w zetknięciu z silną armią ukraińską, wspartą militarnymi i ekonomicznymi zasobami płynącymi z zachodu. W perspektywie krótkoterminowej sama wojna wywołała jednak potężny wzrost cen węglowodorów, a zatem sektora, z których żyje rosyjska gospodarka, według niektórych nawet w sześćdziesięciu procentach. Tak opisywaliśmy tę sytuację w naszym ostatnim materiale o stanie rosyjskiej gospodarki.
W rezultacie Moskwa, mimo że właśnie wywołała wielki konflikt zbrojny, notowała rekordowe szczyty dochodów ze sprzedaży surowców. Jeśli wojna skończyłaby się w zakładane trzy dni lub nawet trzy miesiące, ba, nawet pół roku, Moskwa wyszłaby z niej nie tylko osiągając niezwykły sukces strategiczny, ale również bez szwanku ekonomicznego, bo cały wydatek wojenny pokryłaby nadwyżka budżetowa ze sprzedaży surowców.
Nic jednak nie trwa wiecznie. Ceny ropy i gazu spadły o kilkadziesiąt procent, podobnie jak inne ważne produkty eksportowe Rosji, takie jak pszenica. Na to nałożyły się dodatkowo takie zjawiska jak masowe odejście od importu rosyjskich paliw kopalnych przez Zachód, który do wojny był zdecydowanie najważniejszym kierunkiem zbytu dla Moskwy, oraz sankcje utrudniające sprzedaż rosyjskich węglowodorów. Kilka miesięcy temu Michail Kruchitin przewidywał, że w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku Rosja utraci pięćdziesiąt siedem procent swojego eksportu paliwowego. I w rzeczy samej spadek wpływów do budżetu z tego tytułu w okresie między styczniem a kwietniem wyniósł pięćdziesiąt dwa procent rok do roku. Brak dochodów naturalnie prowadzi do deficytu. Jak informowaliśmy, w styczniu osiągnął on pułap dwudziestu pięciu miliardów dolarów, czyli sześćdziesiąt procent planu zakładanego na cały rok. W kolejnych miesiącach dalej rósł, aż nagle wyhamował na poziomie czterdziestu pięciu miliardów dolarów na koniec kwietnia, osiągając sto siedemnaście procent celu deficytowego na cały rok, po jego pierwszych czterech miesiącach. W maju bowiem rosyjskie Ministerstwo Finansów doniosło, że gospodarka odnotowała nadwyżkę, redukując deficyt do czterdziestu dwóch miliardów dolarów. Co więcej, ministerstwo ogłosiło, że rosyjska gospodarka w tym roku urośnie o jeden i dwie dziesiąte procent. Zważając, że kraj jest w stanie wojny proxy z połową zachodniego świata, byłby to niebotyczny sukces.
Należy jednak pamiętać, że w Rosji wskaźniki makroekonomiczne nie służą, by być obiektywną miarą oceny kondycji gospodarki, lecz są kolejnym narzędziem kremlowskiego aparatu władzy. Rosstat słynie z prowadzenia kreatywnej statystyki. Jak informuje Ośrodek Studiów Wschodnich, cytat, Rosstat często zmienia stosowaną metodologię, sposób prezentacji danych oraz częstotliwość publikacji, co w dłuższej perspektywie utrudnia lub wręcz uniemożliwia porównywanie publikowanych przez nią informacji. Często pojawiały się również pytania o aktualizację danych, które znacząco zmieniły poprzednie odczyty, czego Rosstat nie potrafił wyjaśnić. Koniec cytatu. Dobrym przykładem jest miara ubóstwa w Rosji. Według oficjalnych danych w dwa tysiące dwudziestym drugim roku liczba biednych skurczyła się o jeden milion siedemset tysięcy osób, do poziomu najniższego w historii. A to dlatego, że Rosstat wymyślił nową definicję ubóstwa, uznając za biednych tylko tych, którzy żyją gorzej od ich sąsiadów w regionie. I tak według tej metodologii mieszkaniec miasta Tuła, zarabiający sześćset złotych miesięcznie, wcale nie jest biedny. A trzeba pamiętać, że koszty życia w Rosji są relatywnie wysokie, na pewno wyższe niż w Polsce. Przy użyciu poprzednich danych The Insider wyliczył, że liczba biednych osób nie skurczyła się o jeden milion siedemset tysięcy osób, lecz wzrosła o dwa miliony trzysta tysięcy. Co trzeci Rosjanin ma pieniądze tylko na jedzenie, co dziesiąty nie ma nawet na jedzenie. W rzeczywistości nawet dwadzieścia milionów ludzi w Rosji żyje poniżej granicy ubóstwa. To o czterdzieści procent więcej niż w raporcie Rosstat. To pokazuje tylko jedno. Rosyjskie statystyki są modelowane pod osiągnięcie spójności ze skrupulatnie przygotowanym komunikatem propagandowym. W przypadku kształtowania się deficytu można by go odczytać następująco. Odczuwamy uderzenie sankcji, jest ciężko, czytaj wysoki deficyt z początku roku, lecz radzimy sobie z nim, czytaj wyhamowanie deficytu w połowie roku. Dzięki reklamom możemy ulepszać nasze treści. Teraz chwila przerwy dla sponsora dzisiejszego odcinka, którym jest Speakly. Nowe wyzwania często nas przytłaczają. W przypadku nauki języka podłamać nas może ilość słów do nauczenia, mnogość form gramatycznych czy trudna wymowa. Dlatego tak ważne jest od samego początku wspieranie się odpowiednimi narzędziami do osiągnięcia zakładanego celu. Tu z pomocą przychodzi Speakly. Speakly to intuicyjna aplikacja, która pomoże Ci poradzić sobie z obawami i zredukować stres spowodowany wielkością wyzwania, jakim jest nauka nowego języka. Sam proces staje się wtedy przyjemny i prosty. System Speakly stworzony został przez dwóch poliglotów i pozwala na zdecydowanie szybszą naukę nowego języka. A jest tak, ponieważ koncentruje się na wykorzystaniu tylko niezbędnych słów i wyrażeń potrzebnych do codziennego porozumiewania się. Natomiast różnorodne zadania uwzględniające pisanie, mówienie i słuchanie sprawiają, że na pewno nie będziesz się nudzić podczas całego procesu. Sprawdź, jak działa Speakly przez siedem dni za darmo i otrzymaj aż sześćdziesiąt procent zniżki na roczny plan nauki.
W praktyce nikt nie jest w stanie określić prawdziwego stanu rosyjskich finansów, jako że Rosjanie sami blokują dostęp między innymi do danych na temat sprzedaży węglowodorów czy wydatków budżetowych. Nie istnieją żadne logiczne przesłanki, dla których rosyjska gospodarka miałaby nagle się uzdrowić i notować lepsze wskaźniki niż wiele krajów, które nie są obłożone sankcjami i nie są w stanie wojny. Jak mantrę można by powtarzać problem utraty klientów i połowy dochodów ze sprzedaży produktów paliwowych, czego nie rekompensuje przekierowanie eksportu na Indie i Chiny. Zarówno Delhi i Pekin oportunistycznie kupują surowce po maksymalnie zaniżonych cenach, a Moskwa jest zmuszona im ulegać. Jednakże oprócz oczywistego faktu odcięcia tej najważniejszej, węglowodorowej gałęzi dochodu, istnieje cały szereg innych argumentów świadczących o tym, że rosyjska gospodarka znajduje się w stanie swobodnego spadku. By wymienić tylko kilka. Po rebelii Prigożyna rosyjski rubel ciągnie ku rekordowemu dnu. Wyłączając chwilowy szok po wybuchu wojny, w którego wyniku rubel natychmiast się załamał, a potem dzięki silnej ingerencji centralnej się umocnił. Dzisiaj rosyjska waluta jest najsłabsza w swojej całej najnowszej historii istnienia. Trwa masowy drenaż zasobów umysłowych kraju. Według The Moscow Times w zeszłym roku Rosję opuściło milion trzysta tysięcy młodych, często najlepiej wyszkolonych ludzi. Ten fakt, wsparty przymusowym lub nie wcielaniem do wojska, prowadzi do załamania rynku pracy. Są dwa wolne wakaty na każdego pracownika. Według Goldman Sachs to obecnie największa bolączka rosyjskiej gospodarki. Z tego powodu niektórzy uważają, że Kreml nawet gdyby chciał, nie jest w stanie przeprowadzać kolejnych fal mobilizacji. Inna istotna gałąź eksportowa, broń, również się załamała. Szwedzki think tank SIPRI szacuje, że rosyjski eksport broni spadł z poziomu pięćdziesięciu miliardów dolarów w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku do jedenastu miliardów rok później. Ponadto, idąc dalej, już nieraz wspominaliśmy, że rosyjska ekonomia jest modelowym przykładem gospodarki wrażliwej. Cały model funkcjonowania opierał się w zasadzie o jeden produkt – węglowodory, i jednego klienta – Zachód. Nagle, gdy ten domek z kart się załamał, Kreml w desperacji wchodzi w drugą, niezwykle ryzykowną ze swojego punktu widzenia relację. To kolejna klisza, ale wymaga przypominania. Rosja stopniowo uzależnia się całkowicie od Chin. Zarówno od eksportu, jak i importu z państwa środka. Eksport do Chin urósł o sto procent względem okresu przedwojennego, do poziomu dwudziestu sześciu procent całkowitej wartości eksportu. Jednak o ile Chiny są dla Rosji najważniejszym partnerem, tak Rosja dla Chin jest ekonomicznie partnerem jednym z wielu. Moskwa jest zdana na łaskę Pekinu. Póki co Chińczycy są zainteresowani utrzymywaniem putinowskiej władzy przy życiu. Jednak przykładowo spowolnienie gospodarcze lub całkowita zapaść chińskiej gospodarki, która według niektórych również jest możliwa, może pociągnąć za sobą nie mającą alternatyw gospodarkę rosyjską.
Na to nakładają się koszty wojny. Na wstępie trzeba założyć, że prawdopodobnie nikt nie wie, ile ona kosztuje. Nawet gdyby mieć dostęp do wszystkich danych, którego nikt nie ma, to te szacunki różniłyby się wraz z przyjętą metodologią. Zakładając to zastrzeżenie, takie szacunki są na Zachodzie prowadzone. Najbardziej skromne, tak jak te The Economist, mówią o kwocie pięćdziesięciu pięciu miliardów dolarów rocznie. Boris Grozowski z Wilson Center szacuje je bliżej kwoty stu miliardów dolarów. Natomiast Sean Spoonts ze Special Operation Forces Report uważa oba za grubo niedoszacowane, szacując dzienny koszt wojennych wydatków na dziewięćset milionów dolarów, co dawałoby kwotę blisko trzystu trzydziestu miliardów dolarów w ujęciu rocznym. Spoonts wyjaśnia, cytat: Naszym zdaniem, jeśli Rosja wydaje milion dolarów na rakietę, aby ją zbudować, a następnie ją odpala, to wydała dwa miliony dolarów. Jeden milion dolarów na jej budowę i kolejny milion na wymianę. Jeśli miałeś samochód za pięćdziesiąt tysięcy dolarów, który spłonął w pożarze, straciłeś pięćdziesiąt tysięcy dolarów plus wszystko, co wydałeś na jego wymianę, ponieważ potrzebujesz samochodu. Myślę, że większość szacunków bierze pod uwagę tylko koszt początkowy. I tak, choć to wszystko prawda, tak w kontekście ukraińskiej obrony niepodległości i odbicia terytorium jest to niewystarczające. Wszystkie przytoczone statystyki i zjawiska mówią nam, że trend, w którym zmierza rosyjska gospodarka, jest jednoznacznie negatywny. Rosja cofa się o dekady rozwoju, kanibalizuje własną gospodarkę, przejada bogactwo narodowe i oszczędności swoich obywateli. Niszczy przyszłość swojego kraju i zabiera ją swoim dzieciom. Wszystko na poczet utrzymania machiny wojennej. Dzisiaj. Jednym słowem, Moskwa niejako zużywa zasoby z przyszłości, by pokryć koszty generowane teraz i robi to przede wszystkim kosztem swoich mieszkańców. Wszystkie działania rządu centralnego ukierunkowane są na transfer kapitału od ludzi do władzy. Częścią tego procesu jest także masowa nacjonalizacja firm zachodnich, które wyszły lub są w trakcie wychodzenia z Rosji. Te przejmowane są za pół darmo, jak donosi Financial Times. Każda sprzedaż musi mieć co najmniej pięćdziesięcioprocentowy dyskont w stosunku do wartości rynkowej, a dziesięć procent wpływów trafia do rosyjskiego budżetu. Anonimowa osoba zaangażowana w proceder mówi dziennikowi, cytat, to jest prywatyzacja dwa zero, jak w starych dobrych czasach. Mówi źródło, nawiązując do grabieży sowieckiego majątku z lat dziewięćdziesiątych ubiegłego stulecia. W ten sposób Putin chce poniekąd wynagrodzić oligarchom ich straty na Zachodzie. Jednocześnie jednak sprawia, że żadna uznana firma nie zainwestuje w Rosji przez kolejne dekady, ponieważ jej Excel z oceną ryzyka będzie świecił na czerwono od góry do dołu. Cytat. Jest jak w Wenezueli. Oddają wszystko swojej klice, a potem wszystko pójdzie w piach, powiedział Financial Times moskiewski biznesmen. Moskwa kanibalizuje swoją gospodarkę w bardzo szybkim na warunki makroekonomiczne tempie. Niszczy swoją przyszłość. Szkopuł polega na tym, że horyzont czasowy, jakim operuje się w ekonomii i w działaniach wojennych, jest skrajnie różny. W pierwszym mówimy o dekadach, latach lub w najlepszym wypadku kwartałach. Na polu bitwy natomiast ważna jest każda godzina, dzień, a w tydzień sytuacja może wywrócić się o sto osiemdziesiąt stopni.
Innym istotnym czynnikiem jest dysproporcja zaangażowania. Wyjściowo można przyjąć, że Ukraina zaangażowana jest w wojnę w stu procentach, to znaczy wszystkie sektory państwa są jej podporządkowane, a większa część społeczeństwa jest w nią w ten czy inny sposób zaangażowana. Patrząc na rosyjski upór skutkujący wewnętrzną autodestrukcją, można założyć, że Moskwa jest w nią zaangażowana w co najmniej sześćdziesięciu procentach. Natomiast Zachód, stanowiący fundament trwania Ukrainy w wojnie, jest w nią zaangażowany w najlepszym wypadku w pięciu procentach, choć najczęściej ten udział byłby bliższy jednemu procentowi, patrząc choćby na koszty ponoszone w relacji do P K B poszczególnego kraju. Rosja trzyma się swojej błędnej oceny sytuacji o wywołaniu wojny, która skutkuje kanibalizacją własnej gospodarki i załamaniem perspektyw na przyszłość. Niemniej to wysokie zaangażowanie sprawia, że Moskwa jest w stanie ponosić koszty, których Ukraina nie jest w stanie ponieść z uwagi na mniejszą wielkość gospodarki, a koszty, których Zachód najwyraźniej ponieść nie chce. Wszystko zatem wskazuje na to, że obecna architektura sankcyjno-ekonomiczna jest niewystarczająca, by zatrzymać Rosję stricte czynnikami finansowymi. Co można zatem w takiej sytuacji zrobić? Abstrahując od kontynuowania i powiększania pomocy militarnej dla Kijowa, należy zwyczajnie domknąć dziury sankcyjne, ale z głową i nawiązując do przytoczonego mechanizmu dużym zaangażowaniem. Przykładowe rekomendacje są następujące. Robin Brooks, główny ekonomista Institute of International Finance, od miesięcy nawołuje do wzięcia na cel transportu morskiego rosyjskiej ropy. Na tym polu Rosja uzależniona jest od Greków momentami nawet w sześćdziesięciu procentach. Moskwa sama w sobie nie posiada takiej floty, również jej podaż na światowym rynku jest ograniczona. Zachód, w tym konkretnym przypadku Unia, ma narzędzia i zasoby, by Grekom zminimalizować potencjalne straty wynikające z tego tytułu. Ponadto Brooks domaga się obniżenia limitu na cenę ropy przez G siedem z sześćdziesięciu dolarów do pięćdziesięciu. Na inny potencjalny obszar dociśnięcia wskazuje The Economist, donosząc, że tylko sto miliardów dolarów zasobów rosyjskich oligarchów zamrożono jest za granicą. To dwadzieścia pięć procent całkowitej kwoty, która szacowana jest na czterysta miliardów dolarów i dalej pozostaje w większości dostępna do użytku. Jednak bodaj najważniejszą dziurą do załatania są luki w kontroli eksportu do Rosji zaawansowanych technologii. Mimo że rosyjski przemysł wojenny na nich spoczywa i są kluczem do jego zahamowania, to kluczowe komponenty dalej do Rosji docierają. Kamil Gałajew wskazuje na uzależnienie Rosji od maszyn przemysłowych, które w znakomitej większości pochodzą z Europy. W sukurs Gałajewowi już bardzo konkretnie przychodzi raport Kyiv School of Economics. Jedna z jego autorek, Elina Ribakowa, przyznaje, że Rosja uzyskuje dla swojego przemysłu militarnego tyle samo kluczowych komponentów, co przed wojną.
Cytat. Opieramy się na analizie rosyjskiego uzbrojenia zdobytego na polu bitwy. W sumie pięćdziesiąt osiem elementów wyposażenia, od rakiet i dronów po pojazdy opancerzone i artylerię. I znajdujemy w nich tysiąc pięćdziesiąt siedem pojedynczych zagranicznych komponentów z półprzewodnikami i procesorami odgrywającymi dominującą rolę. Mówi raport. I dalej. Do końca ubiegłego roku import tego, co określamy mianem komponentów krytycznych, w pełni się poprawił i w rzeczywistości wzrósł powyżej poziomów przedsankcyjnych dla kluczowych produktów, takich jak półprzewodniki. Koniec cytatu. Zatem jak to się dzieje? Nie jest zaskoczeniem, że kluczową rolę odgrywają w tym procesie Chiny, ale jeszcze większą z uwagi na brak skrupulatności Zachód. Dobrym przykładem są wspomniane wcześniej półprzewodniki. Krajem pochodzenia aż sześćdziesiąt osiem procent kluczowych komponentów są Stany Zjednoczone. Miejsce drugie z czternastoma procentami zajmuje Korea Południowa. Kolejne miejsca to Japonia siedem procent, Niemcy sześć i osiem dziesiątych procent, Szwajcaria pięć procent, Tajwan cztery procent, Holandia dwa i siedem dziesiątych procent i dopiero Chiny z udziałem na poziomie dwa i sześć dziesiątych procent. Należy zaznaczyć, że w tym przypadku autorzy za kraj pochodzenia przyjmują główną siedzibę danej firmy. Produkt wyprodukowany na przykład przez Intela w Chinach dalej traktowany jest jako amerykański. Z tych sześćdziesięciu ośmiu procent tylko cztery procent produktów wyprodukowanych fizycznie w Stanach znalazło się w maszynach analizowanych przez K S E. Reasumując, Chiny odgrywają kluczową rolę w napędzaniu rosyjskiej machiny wojennej, ale tylko dlatego, że Zachód do tego dopuszcza. Z tysiąca pięćdziesięciu siedmiu komponentów przeanalizowanych przez K S E ponad dziewięćdziesiąt dwa procent wywodzi się z zachodniej firmy. Jednak zdecydowana większość z tych dziewięćdziesięciu dwóch procent została wyprodukowanych w Azji Wschodniej, w Chinach, Malezji, Wietnamie, Korei Południowej czy Tajwanie. Następnie są one eksportowane z reguły przez Chiny, które uwzględniając Hongkong odpowiadają za siedemdziesiąt jeden procent eksportu komponentów kluczowych znalezionych w badaniu. Drugie miejsce eksportowe zajmuje kraj natowski, czyli Turcja, co wiele mówi o działaniach Ankary. Co można zatem w takiej sytuacji zrobić? Autorzy raportu wskazują na kilka obszarów, które wymagają zdecydowanej interwencji. Między innymi domagają się poprawy wymiany informacji w celu szybkiego namierzania prób omijania sankcji. Niezwykle owocna byłaby również współpraca z najważniejszymi producentami, których produkty trafiają do Rosji. Firmy te, projektując własne struktury, są w stanie najefektywniej blokować próby sprzedaży swoich produktów do Rosji, w tym również przez pośredników. To pomogłoby również właśnie w skrupulatnym namierzaniu pośredników w krajach trzecich. Jest to zadanie trudne, ale wykonalne. Wszystko jest funkcją czasu. Załamanie rosyjskiej gospodarki trwa, ale nie jest to wydarzenie nagłe. Natomiast do szybkiego triumfu Ukraińców, który przynajmniej deklaratywnie jest w interesie ogólno pojętego Zachodu, potrzebne są ruchy mające znacznie krótszy horyzont czasowy. Ukraińcy zwyczajnie nie mają czasu, by wyczekiwać całkowitego załamania się Federacji Rosyjskiej, który może się wydarzyć, ale już po najważniejszych momentach z perspektywy Kijowa.
Oczywiście istnieją zdarzenia, nazwijmy je chaotyczne, które mogą sprawić, że Rosja imploduje w ciągu niemalże godzin. Przykładem takiego zjawiska, choć ostatecznie niesfinalizowanym, była rebelia Prigożyna. Ich prawdopodobieństwo wraz z ubożeniem rosyjskich magnatów, rozrostem rosyjskiej biedoty oraz ciągłym obnażaniem słabości rosyjskich struktur rośnie. Lecz byłoby rzeczą nieodpowiedzialną pokładanie nadziei w zjawiskach z gruntu rzeczy losowych. Zachód nie jest bytem spójnym, lecz potrafi wykazać cechy spójności, które dały Ukrainie bardzo dużo. Dzisiaj, by doprowadzić tę wojnę do sprawiedliwego końca, zatem odzyskania przez Kijów zgrabionych terenów, oprócz pomocy militarnej konieczny jest kolejny zryw pozwalający na załatanie biurokratycznych wyłomów sankcyjnych i zatkanie rosyjskiej hydry już dzisiaj. Partnerem kanału jest dom maklerski X T B, a także K F D, polski producent suplementów diety i żywności funkcjonalnej oraz Kuchnia Vikinga, catering dietetyczny dostępny w większości polskich miast. Link do K F D i Kuchni Vikinga znajdziecie w opisie. Ponadto stale zachęcam do wspierania akcji Paczki dla Ukrainy, która wytrwale dostarcza pomoc potrzebującym za naszą wschodnią granicą.